Czy można coś poprawić w samochodzie za półtora miliona złotych? Można. Jak widzicie, będzie troszkę Braxa, będzie trochę Helixa i nie tylko audio będziemy poprawiać, bo jest jeszcze kilka rzeczy, ale o tym już w materiale. Zaczynamy z Bentleyem Continental G T w wersji Speed, rocznikowo dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zapraszam. Czy samochód za prawie półtora miliona złotych powinien być produktem skończonym, nie wymagających poprawek? W zasadzie tak, a tak naprawdę to nie. Dlatego trafił do nas, zajęliśmy się Bentleyem Continentalem G T w wersji Speed, rocznik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tak jak mówiłem Wam w zapowiedzi. I po kolei, bo tego nie było mało, więc przygotujcie się na dłuższy film, ale bardzo ciekawy. Co jest fabrycznie w tym samochodzie, to najpierw, potem co jeszcze oprócz audio poprawiliśmy, a potem pójdziemy po kolei od audio do poprawek samego samochodu. W systemie, który tutaj jest, czyli to jest Bang and Olufsen, będę mówił B and O, żeby było prościej potem, żebym sobie języka nie łamał. Czyli w tym systemie, który jest fabrycznie, czyli B and O, mamy system składający się ze wzmacniacza. Nie jest to mała jednostka, to chyba największy wzmacniacz, jaki widziałem w systemie audio samochodowym, fabrycznym. Czyli widać, że jest ok. Jak go wyciągnęliśmy z samochodu, najfajniejszą informacją, jaką zauważyliśmy, to to, że mamy system most, czyli mamy wyjście do światłowodu, czyli możemy być pewni, że możemy założyć moduł światłowodowy i podkraść sobie z systemu most sygnał do naszego wzmacniacza z procesorem. I to była bardzo fajna wiadomość przy sprawdzeniu i to nam po- pomogło zrobić bardzo fajny jakościowo system, bo nie musimy walczyć z sygnałem. Nie chciałbym walczyć z sygnałem z tego wzmacniacza, bo on będzie bardzo mocno zmanipulowany przez y, y, firmę B and O, więc musiałbym z nim walczyć, a tak mam przynajmniej święty spokój. Czyli mamy wzmacniacz, potem jak są skonfigurowane głośniki. Deska rozdzielcza to są dwa głośniki wysokotonowe, bardzo mizerne, jak patrzycie na nie wielkościowo, mały układ magnetyczny, skopułka. Ja bym powiedział, że to jest taki Volkswagen, taki Passacik bardziej, jeżeli chodzi o ten głośnik wysokotonowy. Głośnik średniotonowy, tutaj się już napocono, przy czym firma B and O zleciła to. Mamy oznaczenie Bentley Sonavox Made in China, czyli Włosi w Chinach zrobili dla Bentleya. Ale konstrukcyjny, bardzo fajny głośnik. Widać, że się bardzo mocno postarano na tym, żeby on nisko schodził, mimo tego, że to jest małych rozmiarów głośnik. Sztywna membrana, bardzo twardo zawieszona, duży układ magnetyczny.
Czyli mamy te niższe zejście, ale on się bardzo gubi w górach. Czyli widać, że to jest twardy, twardo zawieszony głośnik. Od razu to słychać, że te góry są takie, te środki, czyli góra środka jest bardzo natarczywa. I to jest tak, że mamy te dwa wysokotonowe, głośnik centralny na desce i teraz tak, takie głośniki średniotonowe pojawiają się jeszcze w drzwiach przednich, pod nimi są takie głośniki owalne, też w zasadzie Sonavox Made in China dla Bentleya. Owal, papier, prosta bardzo konstrukcja, kosz plastikowy, układ magnetyczny średniej wielkości, no takie coś. Taki sam głośnik znajduje się z tyłu w drzwiach, który teoretycznie gra w nogi pasażera na tylnej kanapie, czyli mamy dwa takie w drzwiach. Potem mamy z tyłu, tam gdzie pasażer siedzi z boku, w boczkach, mamy dwa takie głośniki średniotonowe, dwa głośniki wysokotonowe, czyli kopia przód-tył i potem z tyłu na podszybiu mamy znowu dwa takie głośniki średniotonowe jako tylne efektowe. Czyli w zasadzie cały system jest zbudowany na tych głośnikach, bo ich mamy dwa z przodu, dwa w drzwiach, dwa z tyłu i dwa na tylnej półce. Cztery takie głośniki wysokotonowe, cztery takie głośniki owalne są w tym systemie i mamy jeszcze subwoofer, który znajduje się z tyłu za ścianą. Praktycznie jest to kopia tego owala, tylko troszeczkę mocniejsza, w skrzynce plastikowej, e, zamkniętej, zamocowanej na tylnej ścianie. W sumie ten bas to jest taki mega słaby punkt tego systemu audio. E, takie dwa bym punkty wykreślił, to, to są na pewno te głośniki wysokotonowe, na pewno ten bas, bardzo słaby, taki mdły, nie wiadomo gdzie on jest. Z przodu nie ma zbyt mocno uderzenia z tych owali, mimo tego, że to owale, ale to jest papierowy głośnik niezbyt mocny. No i taka troszkę krzycząca średnica z tych twardych głośników, twardo zawieszonych głośników średniotonowych. Tak wygląda ten system, tak by można było określić brzmieniowo. Wrażenie jest takie, że to tak jakby troszkę wszystko jest przykryte kocem, jeżeli chodzi o wysokie i niskie, i wyodrębnione bardzo mocno te średnice takie krzyczące. Właściciel tego samochodu, jak do nas trafił, chciał go ten system poprawić. Zaprosiłem go do mojego samochodu, którym jest Skoda Kodiaq, w którym zamontowane są dwa głośniki Braxa G L dwa i dwa głośniki Braxa G L sześć podłączone do wzmacniacza P sześć Ultimate. I grają tylko te cztery głośniki, bo to auto nie jest jeszcze skończone, ono się będzie robić. Wiecznie się robi. I ten klient już, słuchając tych czterech głośników, powiedział, że to jest lepiej niż w tym Bentleyu. Więc mamy fajny start. Jak ten system poprawiliśmy? Poprawiliśmy go w ten sposób, że głośniki wysokotonowe na desce rozdzielczej, słowo desce rozdzielczej na desce rozdzielczej jest nie bez znaczenia w tym materiale, zaraz do tego wrócę. Te głośniki wysokotonowe zamieniliśmy na głośniki wysokotonowe Braxa G L jeden, czyli mamy, widzicie, zmianę jakościową, jak to wygląda w stosunku do tego, co było w ogóle, nie? Co tu się dzieje.
Teraz tak, głośniki średniotonowe, które są małych rozmiarów. Ten rozmiar y, montażowy nie pozwoli na zamontowanie niczego większego. Y, żadna dziesiątka się tu nie zmieści, więc wzięliśmy sobie Braxa G L dwa, który panu się podobał brzmieniowo, ponieważ montaż jest możliwy w miejscu montażowym tego głośnika, założyliśmy G L dwa, ale ponieważ też chcieliśmy, żeby te G L dwa dosyć nisko zeszły, to w drzwiach i na desce rozdzielczej, tam gdzie jest głośnik centralny, bo ten głośnik G L dwa też powędrował na deskę rozdzielczą na głośnik centralny, zrobiliśmy boksy z tyłu zamknięte, czyli zamkniętą kubaturę mniej więcej zero przecinek sześć litra, która powoduje, że ten głośnik może jeszcze być ustawiony zwrotnicą niżej i zna, gra znacznie niżej dołem. Także też postaraliśmy się o to, żeby było fajnie, przy czym ten głośnik G L dwa jest znacznie bardziej delikatniejszy, lżej zawieszony, bardzo fajne średnice, bardzo cieplutko gra, zupełnie inaczej niż ten, totalnie inaczej niż ten. Czyli mamy fajniejsze, bardziej detaliczne, ostrzejsze e, góry i bardzo fajny, miękki, mięciusieńki środek na desce rozdzielczej centralnym i w drzwiach. Na dole chcieliśmy, żeby kopnęło z tych drzwi w końcu, żeby to nie było tak, że to jest taki papierowy owal i który tam nic nie daje za bardzo, to daliśmy Braxa G L sześć, czyli zestaw przedni, mamy G L jeden na desce, G L dwa w drzwiach i centralny i G L sześć w nogach. Oczywiście drzwi muszą zostać wygłuszone, ale do drzwi sobie wrócimy, zaraz Wam pokażę, o co chodzi z drzwiami. Tył, boki tylne zostawiliśmy fabryczne. Dlaczego? Dlatego, że nie zależało mi na tym, żeby zmieniać te głośniki fabryczne z tyłu w bokach za siedzeniem, bo one nie mają dużego wpływu na jakość odbioru e, przez kierowcę i pasażera. Pan jeździ raczej, raczej z przodu niż, niż, niż z tyłu w tym samochodzie, więc z tyłu tam się ciężko jeździ. Ale zmieniłem tylne głośniki efektowe, które są na tylnej półce, bo te tylne efektowe dla mnie mają znaczenie, bo pan chciał mieć ten tylny efekt e, słyszalny, więc dałem tam też G L dwa na tył i tam się ta G L dwa również znalazła. Tak wygląda system, jeżeli chodzi o głośniki w kabinie. Ten głośnik basowy, który pokazywałem Wam z tej skrzynki plastikowej, przenieśliśmy do skrzynki zbudowanej już przez nas, indywidualnie pod tył, żeby pasowało nam do, do wnęki, która była w bagażniku. I tam zainstalowaliśmy głośnik M P S trzysta, czyli Hertza, bardzo dobrze znany na rynku, płaski sandwichowy głośnik o mocy sześćset watów w R M S-ie, spokojnie potrafi uderzyć i da sobie w tym samochodzie radę. Zasilanie. Subwoofer będziemy zasilać wzmacniaczem P jeden Helixa. To chyba <clears throat> moim zdaniem jeden z najlepszych na rynku jakościowo wzmacniaczy do subwooferów. To na pewno. Jeżeli chodzi o cały system kabinowy oprócz subwoofera, będziemy go zasilać wzmacniaczem V osiemnaście. Ja już wiele razy o nim mówiłem.
To jest jednostka, która pozwala nam na praktycznie edycję każdego samochodu z systemem wielokanałowym, bo jak widzicie, tutaj tych głośników jest bardzo dużo, więc my musimy też mieć do każdego głośnika osobny kanał, żeby można było go kontrolować. Również fabryczne głośniki przepuszczamy przez ten wzmacniacz, to bardzo ważne. I pamiętajcie to, co mówiłem na początku, z jednostki głównej Bentleya dokładamy do tej jednostki głównej moduł światłowodowy, kradniemy sygnał cyfrowy audio światłowodowy i wprowadzamy go do naszego wzmacniacza. Bez żadnej konwersji analogowo-cyfrowej, bezpośrednio cyfra trafia do naszego wzmacniacza i tam dopiero w procesorze następuje podział na konkretne głośniki i końcówka mocy i lecimy do głośników. Więc mamy super jakość sygnału od samego początku do samego końca. No i osiemnaście kanałów do dyspozycji, czyli możemy sobie spokojnie ustawić każdy głośnik aktywnie. To jest bardzo ważne, bo mamy pełną kontrolę nad tym, co chcemy zrobić w samochodzie. Każdy głośnik ma swój osobny kanał. osiemnastokanałowa jednostka, bardzo fajna sprawa, jeżeli chodzi o upgrade dzisiejszych samochodów, gdzie tych kanałów mamy bardzo dużo. Notabene bardzo częsty błąd i od razu Wam o tym powiem przy okazji tego materiału. Dużo do mnie takich zapytań trafia, że mam, nie wiem, Skodę na Kantonie, ostatnio Alfa na Harmanie, co tam jeszcze mieliśmy? Jakiś Volkswagen też był na Kantonie. Jest problem taki, że nie możecie podłączać wzmacniaczy do takich jednostek wielokanałowych, gdzie mamy dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście kanałów i robicie sobie, podłączacie wzmacniacz zwykły analogowy poprzez wejście sygnału po wysokiej dla przednich głośników. Automatycznie jednostka Wam zablokuje resztę głośników, bo włączy się ochrona komponentów głośnikowych, czyli jednostka fabryczna wykryje, że podłączyliście wzmacniacz tylko do przednich kanałów i wyłączy audio. Tego się nie da zrobić w ten sposób, musicie podłączyć wszystkie kanały wyjściowe wzmacniacza wielokanałowego w samochodzie fabrycznego do wszystkich kanałów, które używacie w waszym wzmacniaczu, który instalujecie. Dlatego te wzmacniacze mają osiemnaście wejść i osiemnaście wyjść, żeby ogarnąć końcówki wzmacniaczy wielokanałowych, żeby nie dzielić ich na pół innym wzmacniaczem, bo to się nie uda. To taka dygresja mała. Jak widzicie, głośniczków jest troszkę. Cały zestaw możecie sobie teraz zobaczyć pięknie ułożony na stole, bo to specjalny kadr dla Was. To Ania zrobiła, żeby było ładnie. I teraz po kolei w samochodzie co robiliśmy, a było bardzo ciekawie. Ten kadr jest dowodem, że deska musiała być zdemontowana. Jak widzicie, tam z tyłu <clears throat> jest zdemontowana deska, ale to jest osobna historia do osobnej, do osobnego tłumaczenia. To potem. Teraz pokażę Wam, jak ten system jest zbudowany na bazie tego kadru z drzwiami, bo na drzwiach można wiele rzeczy tutaj pokazać. Zobaczcie, tutaj były głośniki owalne, dokładnie takie same są z tyłu drzwi, czyli to są głośniki jakby grające za fotel. Tu w tym miejscu w tapicerce głośnik, jest głośnik średniotonowy. U góry jest głośnik wysokotonowy na desce. Jak widzicie, drzwi wygłuszyliśmy Jak my to mówimy, na beton, jest wygłuszona wewnętrzna część tej blachy w środku drzwi, oczywiście potem ta, która znajduje się zaraz pod tapicerką. Wszystko jest oczywiście zamknięte. Tu już widzicie zamontowany głośnik Braxa G L sześć, to co wspominałem, jeżeli chodzi o konfigurację systemu. Tu będzie zamontowany G L dwa, a u góry będzie G L jeden i centralny G L dwa. Ale jeszcze o drzwiach Wam powiem odnośnie problemów tego samochodu, tylko sobie pożyczę tapicerkę. Jak widzicie, to jest, to jest demontowana oryginalna tapicerka. Zwracam uwagę na to, że da się wygłuszyć samochód. Nie wszyscy nie wygłuszają, bo jednak Bentley się o to postarał. Jest to bardzo taka gruba wkładka filcu na tej tapicerce. Porządnie jest to zrobione i ona jest bardzo dokładnie przycięta. To nie jest jakiś tam kawałeczek byle gdzie, tylko naprawdę jest tak zamknięta sensownie i te, takie wkładki filcowe są wszędzie dookoła w samochodzie na wszystkich tapicerkach i bardzo gruby, mięsisty dywan z dużą, gęstą pianką pod spodem e, świadczy o tym, że Bentley się mm, przyłożył do wygłuszenia, oprócz dachu, który poprawiamy. E, I teraz tak, tu jest głośnik ten siedmiotonowy, ten, który wam mówiłem, Sonavox. Tu są te dwa miejsca na te głośniki owalne. Tylko jaki to jest problem? <clears throat> Problem jest taki, że tutaj są takie wkładeczki dookoła tych głośników owalnych, e, takie jakby wzmacniające. I teraz zobaczcie, co się stanie, jak ja lekko uderzę, e, uderzę w tą tapicerkę palcem. Ja sobie mikrofon nawet przybliżę, zobaczcie. Co któreś uderzenie, słychać uderzenie tego elementu wzmacniającego o tą siatkę plastika. I to się dzieje podczas odtwarzania muzyki w tym samochodzie. Jak schodzimy nisko basami, to ten plastik tutaj uderza, ale to jest jeszcze nic, dlatego że tutaj w tym miejscu, na tym owalnym głośniku jest okrągły, piękny grill Banga i dookoła jest podświetlenie tego grilla. I tego małego średniaczka też. I teraz jak sobie uderzycie w te podświetlenie, w środku są elementy świecące, to też będziecie słyszeli dokładnie takie samo chropotanie. I to chropotanie, odbijanie się tych elementów wewnętrznych oświetleniowych dookoła głośnika powoduje, że to słychać po prostu. Jak wchodzi niska częstotliwość do drzwi, albo taki środek wkurzający, jakiś kontrabas, tego typu rzeczy, to bardzo agresywnie słychać to, to drżenie tych elementów e, podświetlenia LEDowego dookoła głośnika i dookoła, dookoła głośnika siedmiotonowego dzieje się to dokładnie samo, czyli ten kontrabas, jak wpadnie tylko w ten głośnik siedmiotonowy, ta y, wysoka albo średnia częstotliwość dla tego kontrabasu, to od razu pojawia się drżenie tych elementów dookoła głośnika siedmiotonowego. I tu u góry jeszcze jest kolejny taki element przyspawany, który też wpływa na to, że z drugiej strony tapicerki element taki dekoracyjny który tutaj jest, też się dokładnie tak samo wzbudza. Także mamy, niby ta tapicerka jest fajnie przewidziana, wszystko ładnie wygłuszone, ale chcieliśmy zrobić fajnie, dodaliśmy podświetlenia i te podświetlenia wpływają na to, że głośnik yy, po prostu wzrusza tymi drzwiami i te, te zniekształcenia i te, te rzeczy nam przeszkadzają. I ten właściciel właśnie, właściciel tego Bentleya zwraca, zwracał nam, nam na to uwagę, że coś w tych drzwiach po prostu cały czas brzęczy. No brzęczą właśnie te plasticzki. Te podświetlenia naokoło głośników jednego, drugiego, ten element łączący tutaj i ten element wzmacniający tutaj. To są elementy, które po prostu brzęczą i to nam to właścicielowi przeszkadza. A zaraz Wam pokażę na stole, jak tą tapicerkę zrobiliśmy, żeby nie brzęczała. No i zobaczcie, mamy tapicerkę gotową do montażu i zobaczcie, tutaj w tym miejscu tego plastiko, plastiku wzmacniającego głośni-, ten, ten, ten montaż głośnika wykleiliśmy wszystko matą butylową, bardzo tak mocno i solidnie, tu się już nic nie dzieje. Dodatkowo wykleiliśmy wszystkie kołki, które są montowane w tapicerce, one też jakby drżą i wpadają w rezonans. Tu jest wszędzie wyklejone matą butylową. Tutaj mamy tak samo wyklejenie matą butylową. Tu już jest pianka przylepiona, ale pod spodem mamy wszystko tutaj wyklejone matą butylową, czyli te wszystkie wzmocnienia listew, które są w drzwiach, one też yy, brzęczą, więc pozbyliśmy się tego problemu. I widzicie cała ta, yy, cały ten układ oświetleniowy, który był tylko tak naprawdę przyłożony i przyspawany lekko plastikiem do plastiku, wzmocniliśmy cały dookoła matą butylową po to, żeby stworzyć tego, z tego taki monolit. Teraz jak puknę, to tu się nic nie dzieje. To jest po prostu beton. A wcześniej jak puknęło się delikatnie palcem, natychmiast było słychać, że to w środku te elementy wszystkie drżą. Więc to wszystko żeśmy wykleili. Marcin też rozebrał ten pierścień i tam, gdzie ten L E D wewnętrzny dotyka tego plastiku trzymającego ten L E D, daliśmy też materiał, piankę, żeby to ścisnąć ze sobą razem, żeby tam nie było luźnych elementów w środku, bo te luźne elementy też drżały. Dodatkowo głośnik średniotonowy też jest wygłuszony, wszystko te wszystkie elementy podświetleniowe i ta tapicerka już w tej, w tej chwili jest betonowa, jak my to mówimy, i nie będzie drżała, ale no porażka konstrukcyjna, no bo z jednej strony zrobimy fajną atrapę, z drugiej strony zrobimy piękne podświetlenie, a potem nikt nie słucha tego, co się dzieje na koniec, yy, chyba nie słucha, no nie wiem, no tak mi się wydaje, że nie słucha, no bo jeżeli wypuszczają coś, co, co drży i przeszkadza i wkurza właściciela, no to jak my to mówimy, ktoś się tutaj na samym końcu poddał. Więc musieliśmy ich poprawić i tak będzie wyglądała tapicerka poprawiona, założona na auto, już nie będzie drżała, tym bardziej, że wprowadzamy do drzwi Braxa G L sześć, mój, mój ulubiony głośnik, jeżeli chodzi o rozmiar szesnaście i pół centymetra, a on naprawdę potrafi kopnąć i tam naprawdę będą pojawiały się jak dla głośnika szesnastu i pół centymetrowego w drzwiach dużo niskich częstotliwości, więc jeżeli on tam kopnie i zostawilibyśmy te atrapki oryginalne, to byłaby masakra. Większa niż fabryczna. A teraz już nie będzie żadnej masakry. Lecimy dalej. Widzieliście już, jak zrobiliśmy drzwi, ile było tam problemów, ile było tam rzeczy do poprawienia w tapicerce. Wszystko Wam ładnie wytłumaczyłem przy samochodzie. Oczywiście tam ten kadr był nakręcony wcześniej. I wracamy teraz dalej, czyli to, co Wam mówiłem. Głośniki wysokotonowe na desce rozdzielczej. Słowo desce rozdzielczej ma tu duże znaczenie, a dlaczego, to zobaczcie w materiale kręconym wcześniej.